Hej, siamano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i ciśniemy dalej w Sherlock Holmes Chapter One, tym razem sprawy policyjne. Bitka, bójka rękoczyny. Zeznania pracownika portu. Siedziałem sobie przy stole, zajmowałem się sobą, a wtedy ten kupiec uderzył żołnierza, a żołnierz przewrócił się na mój stół i jak miałem być spokojny, więc być może chwyciłem butelkę i rozbiłem ją kupcowi na głowę, a po tym niczego nie pamiętam. Zeznanie kupca. Marynarz zaczął mnie popychać, mimo iż nie miałem zamiaru wylać na niego mojego napoju. Upadłem na żołnierza, który napadł na mnie, jakby to była moja wina. Musiałem się bronić, ale potem ktoś rozbił mi na głowie butelkę i straciłem przytomność. Zeznanie barmana. Kupiec oblał piwę marynarza i kurde, szybko poszło to wszystko. Pamiętam, że marynarz zamachnął się krzesłem na kupca, ale nie trafił i uderzył pracownika portu. Nic więcej nie widziałem, schowałem się za ladą, żeby przeczekać to szaleństwo. Zeznania żołnierza Kupiec uderzył mnie pięścią w twarz i potuk mi okulary. To moja jedyna para. Te osmańskie szumowiny wszystkie nas nienawidzą. Jak długo jeszcze musimy ich znosić? Raport numer 1804 Marynarz został zadźgany podczas bójki w barze Złoty Węgosz, który znajduje się przy Scarlet Street w dzielnicy Old City na zachód od Sesam Street. Podejrzani: Brian McLean, żołnierz, Alek Kaplanidis, pracownik portu, Senin Yunan, Kupiec Wszystkich podejrzanych zatrzymano. W sprawie będzie prowadzone dalsze postępowanie. No dobra. Teoretycznie moglibyśmy się udać na posterunek policji i przesłuchać tych wszystkich podejrzanych? I prawdopodobnie zrobimy to, ale w późniejszym terminie. Udajmy się zatem do tego baru Złoty Węgorz, który znajduje się przy Scarlet Street, w dzielnicy Old City. Wieża Strażnicza. Na záchod od Sezam Street. Kde my máme Sezam Street? Tutaj je Sezam Street. A to je na záchod. Sesam Street jest dosyć długą ulicą przy Scarlet Street w dzielnicy Old City. Czemu to mnie cały czas przesuwa? Sesam Street. Sesam Street, Scarlet Street. Na zachód od Sezam Street. Przez Scarlet Street. Czyli to będzie gdzieś tutaj. Okej, okay, będziemy szukać. Północna część Old City. Ogólnie pewnie zastanawiacie się, dlaczego ten odcinek pojawia się w środę, a nie we wtorek. Już Wam opowiadam. Z tego względu, iż przez cały dzień praktycznie źle się czułem. Stałem o czwartej rano, na piątą poszedłem do pracy z bólem głowy, z bólem mięśni. Ogólnie miałem dreszcze, cały czas telepało mnie zimno. No wiecie, typowe objawy grypy albo... <laughs> Mam nadzieję, że nie tego. W każdym bądź razie męczyłem się przez cały dzień do godziny 13.30, wróciłem do domu, byłem tak zmęczony tym wszystkim, tak słaby, że zjadłem obiad, wypiłem kawę, wziąłem jakieś tabletki o godzinie 15.00 położyłem się do wyra, no i spałem praktycznie do godziny 19.00. Stałem, nagrałem ten odcinek, ale stwierdziłem, że nie będę go już rzucał na kanał. No bo nie ma sensu wrzucać go na noc, dlatego zaplanowałem go na dzień dzisiejszy, dlatego oglądacie go o godzinie 18.00. No dobra, dotarliśmy na miejsce, tak? Złoty Węgosz. Czy to jest tutaj wejście? Wow. Things really got out of hand Okej, muszę się tutaj dokładnie rozejrzeć. Shadows of a broken bottle with blood on them. Solid oak. It took quite a blow to break it.

Wiemy, że był to nóż kuchenny. Someone must have landed hard on it. Samo okulary tego żołnierza. The lenses are very thick. The owner of these glasses is very nearsighted. Czyli żołnierz też nie do końca mógł zauważyć to, co się tutaj wydarzyło, skoro jest krótkowzroczny. A tutaj jakieś pomieszczonko, gdzie ludzie mogą przejść i zapalić sobie shiszę. Kiedyś była u mnie taka knajpka, nie wiem czy ona jeszcze istnieje, ale chyba już nie, gdzie też było można pójść, zamówić sobie jakieś tam żarełko, coś do picia i zapalić właśnie shiszę. No wiadomo, że nie paliło się tam narkotyków i tak tylko jakieś tam aromatyzowane tytonie. Mogę przeprowadzić rekonstrukcję wydarzeń. Ja sobie tak myślę, kto tutaj stoi, jakiś barman. A to John obsługuje całą tą ladę. What would you like? On today's menu we have stomach punching, head kicking, and the chef's special, throat slitting. A, John jak zwykle z poczuciem humoru. Dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj są ślady zadźgania nożem. Aha! Marynarz został zadźgany podczas bójki w barze. Teraz właśnie przez kogo został zadźgany? Bo są tutaj podejrzani. Wszystkich podejrzanych zatrzymano. To jest ewidentnie marynarz. Marynarz został zadzikany. Czyli tak, marynarz uderzył krzesłem. No, mamy tutaj ewidentnie rozbite krzesło. Czyli na pewno to było to. dostał tutaj cios w brzuch, prawdopodobnie. Został kopnięty. Czyli obstawiłbym tą opcję. Kolejne krzesło. Co prawda tutaj mamy krzesło. Tutaj też są porozwalane stoły. Obstawiam, że w ruch poszło krzesło. Piwo na ziemi. Okej. Okay. Tu jest jedynka. I tutaj na pewno w róg nie poszła butelka. Obstawiam, że... Gościu wylał piwo. To jest marynarz. Łysy gościu. Marynarz uderzył łysego, tak? Że to nie jest łysy, ani trochę się nie starasz. Tutaj na pewno wywiązała się bójka. mariners it all started when the trader accidentally spilled his beer over the sailor the trader punched the soldier who came crashing down on a table the worker smashed a bottle over the trader's head then the sailor knocked the worker out with a chair Okej, okay, troszeczkę czasu mi zajęło, zanim przeprowadziłem tą rekonstrukcję wydarzeń. Ale udało mi się zebrać wszystkie dowody. Bójka w barze, odpowiedź jest oczywista: to żołnierz jest mordercą w tej sprawie. Chciał zabić kupca, ale zaatakował marynarza ze względu na swój słaby wzrok. Ok, musielibyśmy się udać na posterunek policji i prawdopodobnie przesłuchać wszystkich świadków. Wejdźmy zatem na zewnątrz tego budynku. Wybierzmy naszą mapkę, a następnie posterunek policji na kordonie. Jak sami słyszycie, mam też chrypkę, ale ogólnie jakaś zaraza panuje u mnie w pracy, ponieważ strasznie dużo osób poszło na chorobowe. I wszyscy mieli podobne objawy. Bójka w barze. Gdzie ja znajdę tych wszystkich podejrzanych? Czy oni będą tu gdzieś przesłuchiwani? No mam przynajmniej taką nadzieję. Chyba, że są na dole. Musiałbym z kimś na ten temat porozmawiać. Czegoś się dowiedzieć. Ale na tą chwilę nie widzę tutaj żadnych podejrzanych. Być może faktycznie są na dole. Tu nikogo nie ma, tutaj jest jakiś skazany, ale prowadzi rozmowę z innym policjantem. Halo, halo. Niestety mój notatnik nie zawiera na ten temat informacji. Okej, okay, czyli nikogo tutaj nie ma. To gdzie w takim razie oni zostali zatrzymani? No, tego nie mam zielonego pojęcia. No, mamy wniosek. Bójka w barze, odpowiedź jest oczywista: to żołnierz jest mordercą w tej sprawie. Chciał zabić kupca, ale zaatakował marynarza ze względu na swój słaby wzrok. Podejrzani. Wszystkich podejrzanych zatrzymano. W sprawie będzie prowadzone dalsze postępowanie. Chyba, że kiedy zaznaczę tą opcję, to dopiero ktoś pojawi się w celi. Ale z drugiej strony nie ma ikonki na górze, żebyśmy mieli ich przesłuchać. Odpowiedź jest oczywista, to żołnierz jest mordercą w tej sprawie. No dobra, chciałem z nimi porozmawiać, ale skoro nie mogę, to nie mogę. Chyba, że ja muszę po raz kolejny podejść do tej tablicy ogłoszeń albo pogadać z kimś w recepcji. You have three people detained on suspicion of murdering a sailor in a bar fight. All evidence indicates that the soldier among them is the true killer. He was the last man standing. Very well. Soldier or not, he'll get what he deserves. I'll see to it personally. Nice work. Try solving another case. It seemed you have a knack for it. Okay, it went quite No, dobra, żeby not end the episode so quickly. New łupów. Wejdźmy na zewnątrz. Przeczytajmy, co mamy do wykonania. Dzielenie łupów. Raport numer 1807. Trzech mężczyzn zginęło wskutek kłótni, która wywiązała się przy dzieleniu łupów po napadzie na bank. Strzelanina miała miejsce w północnej części dzielnicy Silverton, na podwórzu przy Enginer's Slin pomiędzy Ebonot Street i. Colpit Street. Skradzionych własności nie odzyskano. Sprawa została zawieszona z powodu braku decydującego materiału dowodowego. Śledztwo może zostać w przyszłości wznowione. Akta ofiar. Roger Smiley, 42 lata, uprzednio aresztowany za kradzież. Nosił okulary, przyczyna śmierci, ran odniesione w wyniku postrzelenia strzelbą. Bill Devon, 42 lata, poprzednio związany z gangiem czerwonych szali. Przyczyna śmierci, utrata krwi na skutek przyciętej żyły szylnej. Tożsamość nieznana, około 30 lat. Miał na sobie kapelusz. Rany w nogę, przyczyna śmierci strzał w serce z bliskiej odległości. Okej, okay. przypnijmy sobie zatem ten raport. I udajmy się w to miejsce. Strzelanina miała miejsce w północnej części dzielnicy Silverton, na podwórzu. Północna część Silverton. na podwórzu pomiędzy Engineer's Lane. Okej. Okay. Silverway. Eburnot Street i Colpit Street. Eburnot Street i Colpit Street. Tutaj jest Colpit Street. Ebbormont Street. Na podwórzu. Czyli to będzie gdzieś w tym miejscu, tak mi się przynajmniej wydaje. Czyli to będzie gdzieś tutaj. Obstawiam, że albo to podwórko, albo to podwórko. No dobra. Wybierzmy zatem sobie północną część Silverton i udajmy się w tamto miejsce zbadać sprawy dowodowe. Mam nadzieję, że szybko tam trafię. Na podwórku. Być może chodzi o to podwórko. Albo i nie. Dajcie mi znać, jak wasze zdrówko. Czy wszyscy się dobrze czujecie? Strzelanina na podwórzu. Czy się dobrze czujecie? Czy nie macie żadnych objawów?

Czyli tak, tutaj mamy trójkę, tutaj mamy dwójkę. Czyli jedynka też powinna być gdzieś tutaj blisko. Tędy nie przejdziemy. Jest dziura w płocie. Tu mamy jedynkę. Okej. Okay. Ktoś zostawił forsę, musiał się spieszyć. Sprawdźmy, jak to skomentuje John. No jest bałagan. Mamy rewolwer. The shooter fired 3 rounds. A brand new Colt 45 caliber. Są też okulary. Pant glasses with cracked lenses. Okej. Okay. Może znowu ktoś z okulary nic nie widział i strzelał na oślep. Też tak może być. Jest pan policjant. Czyli tak, tutaj mamy jedynkę, tutaj jest szóstka. Okej. Okay. Piątka, tam była jedynka, dwójka, trójka. To jest piątka, szóstka, czyli gdzieś tu musi być jeszcze czwórka. Które ja nie zauważyłem. Gdzie może być ta czwóreczka? Tu mamy czwórkę, czyli jeszcze coś mogę tutaj zbadać? Trójkę sobie obadaliśmy, dwójkę też, jedynkę też, czwórka, piątka, szóstka. Ale jeszcze nie zebrano wszystkich dowodów. Chociaż strzelanina na podwórzu: Znalazłem podwórze, na którym miała miejsce strzelanina. Mężczyzna ze strzelbą oddał tylko dwa strzały, ktoś został postrzelony kulą z rewolweru. Dwie pozostałe trafiły w wóz. Ślad krwi od wozu prowadzi do noża do rzucania. Mężczyzna z rewolwerem wystrzelił trzy naboje, jego strzaskane okulary leżą za kłodą. Na kłodzie pełno jest pinezek z mosiądzu. Ale chyba jeszcze wszystkiego tutaj nie obadałem. Tutaj mamy zbadane wszystkie sprawy. Ale nie pojawiło się okienko, że zbrano wszystkie materiały dowodowe. No nie, no zaciąłem się. Jak mam stąd wyjść? Jak mam stąd wyjść? Nie mogę. Nie mogę opuścić tego miejsca. Szlak by to trafił, musiałem się zablokować przy beczkach. No, okej, okay, strzelanina na podwórku. Dopiero teraz mogę przeprowadzić rekonstrukcję. O kurde, faktycznie coś tutaj mamy na tym drzewie, tego nie widziałem. I tak, podejdźmy sobie do materiału dowodowego numer 1, czyli tutaj. Ale tu w tym miejscu nic zrobić nie mogę. Następnie była dwójka. Łysy gościu, gościu w cylindrze. Okej, okay, czyli tak naprawdę mamy tutaj tylko trzech kolesi, jeden łysy, jeden z włosami, jeden z cylindrem. Tutaj jest jakiś gość z brodą. Z cylindrem, okej, okay, czyli tak, strzelano do gościa z cylindrem. Powiedzmy. Dostał strzał i upadł w tym miejscu. Gościu dźwignięty nożem. Łysy gościu, bądź gościu z brodą. Dobra, powiedzmy, że zostawimy to w ten sposób. You're not even trying, Sherry. Ani trochę się nie starasz. Poczekajcie, tutaj były rozbite okulary. Czyli tutaj musiał być gościu w okularach. Czy ten ma okulary? No ma okulary, okej. Okay. the man with the shotgun was killed by a throwing knife to the neck but not before firing at the man in glasses the man in the hat took a bullet to his leg but two other bullets missed the report mentioned he was shot in the heart but how there's something i'm missing here who could have finished him off ranina na podwórzu, w drzewie nieopodal strzelby tkwi nóż. Brakujący fragment. Kto byłby w stanie zabić ostatnią z ofiar, coś umknęło mojej uwadze. Czyli jeszcze powinienem się tutaj rozejrzeć, tak? Są ślady butów. A police boot print. So that's how it ended. O! Czyżby pan policjant. Odcisk policyjnego buta. Znalazłem odcisk policyjnego buta niedaleko trzeciej ofiary. Najwidoczniej funkcjonariusz, który pierwszy przybył na miejsce zdarzenia, zabił złodzieja i zabrał dla siebie cały łup. No pięknie. Ciekawe, który był takim mądrym policjantem. Dajmy się zatem na posterunek policji. Dajmy się zatem na posterunek policji. Złóżmy raport w recepcji. Mam nadzieję, że ten policjant, który dokonał tej zbrodni, odpowie za to dyscyplinarnie. I wizytowałem miejsce, w którym trzej złodzieje zabili się ze względu na ale nie byłem pierwszym, kto sprawdził miejsce, prawda? Nie, oficer Schmidt przybył tam pierwszy, tylko jak po zgłoszeniu. Martwy Schmidt. That same day, he received news that his dear old grandmother in Austria had died. He had to leave for the funeral immediately. <laughs> he is anything but poor. I doubt he'll be coming back. It was he who killed the last robber and took the loot for himself. Blast it. I knew he was acting suspiciously. He may be beyond our reach now, but I'll be sure to expose the little weasel when I write my report. Nice work. Feel free to take another case. We make a great team, you and I. Ok. Czyli dwie sprawy mamy rozwiązane. Spójrzmy, jak wygląda trzecia sprawa, i będziemy kończyć ten odcinek. Co zrobiono w ukryciu? Wejdźmy na zewnątrz. Co zrobiono w ukryciu? Zeznania dziennikarza. Nie będę tego teraz czytał. Zrobię to na początku przyszłego odcinka. Zeznania przybłędy. Notatki o podejrzanych. Akta ofiary numer jeden. A to ofiary numer 2. Raport numer 1810. Okej. Okay. Ogólnie 5 spraw policyjnych mamy do rozwiązania. W tym odcinku rozwiązaliśmy dwie, więc być może w kolejnym odcinku rozwiążemy trzy. No i wtedy tak naprawdę zostaną mi tylko misje z DLC do ogrania. A tymczasem dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!